Stadiony kropka net prezentują ranking stadionów eWinner drugiej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Witajcie! Po udanych dla nas filmikach przedstawiających obiekty ekstraklasowe oraz pierwszoligowe postanowiliśmy pójść za ciosem. Tym razem przygotowaliśmy dla Was ranking stadionów drugiej ligi sporządzony na podstawie głosów redakcji Stadiony kropka net. Zestawienie tradycyjnie powstało w oparciu o głosy pięciu redaktorów serwisu, a na podstawie końcowych wyników wyciągnęliśmy średnią. Tak jak w przypadku dwóch poprzednich materiałów nie narzucaliśmy sztywnych kryteriów oceny, a każdy z recenzentów mógł głosować czysto subiektywnie, bazując na aspekcie estetycznym, funkcjonalnym bądź ekonomicznym. Zanim zaczniemy, chcielibyśmy poprosić Was o subskrypcję, kliknięcie dzwoneczka oraz polubienie tego wideo. Dzięki temu przyczynicie się do rozwoju naszego kanału. Tymczasem sprawdźmy, które stadiony z trzeciego szczebla rozgrywkowego w Polsce zyskały największe uznanie w gronie naszych redaktorów. Miejsce osiemnaste. Stadion Garbarni. Pojemność tysiąc sto. Garbarnia Kraków. Naszą podróż po drugoligowych stadionach rozpoczynamy od południa Polski i jednej z najmniejszych aren w stawce. Domowy obiekt Garbarni nie przypadł do gustu naszym redaktorom, jednak ostatnie miejsce w rankingu zdecydowanie nie może dziwić. Dość powiedzieć, że największe wrażenie robi tutaj budynek klubowy oraz pobliska baza treningowa. To nie wystawia dobrej laurki obiektowi przy ulicy Rydlówka. W przyszłości ma się to zmienić, a w planach jest powstanie dwóch nowych trybun, północnej oraz południowej. Miejsce siedemnaste. Stadion Hutnika. Pojemność tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Hutnik Kraków. Zostajemy w Krakowie, a tak naprawdę udajemy się na jego wschodnie przedmieścia. To tutaj znajduje się obiekt, na którym swoje mecze rozgrywa największy klub tej części miasta. Stadion Miejski Hutnik Kraków, bo właśnie taką nazwę nosi od około dziesięciu lat, został zainaugurowany już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. W dwa tysiące dwudziestym roku przeszedł czwartą modernizację w swojej historii, w wyniku której wyremontowano trybunę główną oraz podstawiono prowizoryczną trybunę zachodnią. W przeszłości swoje mecze rozgrywały tutaj Cracovia oraz Wisła, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku nawet reprezentacja Polski. Miejsce szesnaste. Arena Radunia. Pojemność dziewięćset pięćdziesiąt. Radunia Stężyca.
Najmniejszy stadion w naszym zestawieniu oraz jedyny, który swoją pojemnością nie przekracza tysiąca miejsc, został wybudowany w miejscu swojego poprzednika. Stężyca to wieś niewiele większa od Niecieczy, jednak ambicje włodarzy klubu sięgają równie wysoko. W ostatnich pięciu latach Radunia wywalczyła aż trzy awanse, a w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim grała nawet w barażach o awans na zaplecze Ekstraklasy. Na zainaugurowanej w dwa tysiące siedemnastym roku arenie znajdziemy między innymi zadaszoną trybunę dla czterystu pięćdziesięciu widzów, a drewniana konstrukcja dachu dodaje uroku całemu stadionowi. Miejsce piętnaste. Stadion Olimpii. Pojemność trzy tysiące. Olimpia Elbląg. Ze Stężycy wyruszamy na wschód, gdzie wita nas legendarna arena elbląskiej Olimpii. Obiekt związkowych został otwarty w sezonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym pięćdziesiątym drugim, chociaż jeszcze wcześniej na boisku przy Agrykoli gościł między innymi ówczesny mistrz Niemiec Schalke zero cztery. W dwa tysiące siedemnastym roku gruntowną modernizację przeszła główna siedziba klubu, a rok później obiekt po raz pierwszy otrzymał sztuczne oświetlenie. Nie ukrywamy, że to właśnie względy estetyczne zdecydowały o tym, że stadion w Elblągu znalazł się tylko na piętnastym miejscu w naszym rankingu. Miejsce czternaste. Stadion Stomilu. Pojemność cztery tysiące pięćset. Stomil Olsztyn. Zostajemy jeszcze w Warmińsko-Mazurskiem, jednak jak na stolicę województwa stadion w Olsztynie nie wyróżnia się w drugoligowej stawce. Ba, jeden z naszych redaktorów określił go nawet mianem skansenu. W mieście od dawna mówi się o potrzebie wyprowadzki na nowy obiekt, jednak wydaje się, że w najbliższych latach nie ma na to perspektyw. Póki co lokalni kibice muszą zadowolić się grą na wysłużonym obiekcie, którego pojemność została niedawno zwiększona z trzech tysięcy do czterech i pół tysiąca miejsc. Miejsce trzynaste. Stadion Znicza. Pojemność dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem. Znicz Pruszków. Podwarszawski klub to stały bywalec eWinner drugiej ligi, choć jego stadionu zdecydowanie nie można zaliczyć do najlepszych. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj estetyczna trybuna główna, która niestety nie jest zbyt licznie wypełniana podczas meczów Znicza. Lepiej bywało jeszcze kilkanaście lat temu, bo w latach dwa tysiące szóstym dwa tysiące ósmym arena przeszła renowację. Pruszkowianie walczyli wówczas o awans do Ekstraklasy, a na obiekcie przy Bohaterów Warszawy występował między innymi Robert Lewandowski. Chyba kojarzycie gościa, prawda?
Miejsce dwunaste. Stadion G K S-u Jastrzębie. Pojemność pięć tysięcy pięćset. G K S Jastrzębie. Obiekt spadkowicza z Fortuna pierwszej ligi wywołał w naszej redakcji mieszane uczucia, stąd też zaledwie dwunaste miejsce w naszym zestawieniu. Co prawda stadion w Jastrzębiu-Zdroju najlepsze lata ma już za sobą, a trybuny znajdują się daleko od murawy, to nic nie odbierze mu jego szczególnego klimatu. Mowa tutaj przede wszystkim o wielkim blokowisku, które znajduje się zaledwie kilkadziesiąt metrów od ogrodzenia. Maksymalna pojemność obiektu to około dwudziestu tysięcy miejsc. Jednak ze względów bezpieczeństwa część trybun nieposiadająca betonowych stopni jest nieczynna. Miejsce jedenaste. Stadion Oporowska. Pojemność osiem tysięcy trzysta czterdzieści sześć. Śląsk dwa Wrocław. Legendarny obiekt Śląska wciąż istnieje i ma się nie najgorzej. To właśnie tutaj wrocławianie rozpoczęli swój marsz po Mistrzostwo Polski w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście, w trakcie którego przenieśli się na dużo większy stadion na obrzeżach miasta. Co ciekawe, W K S nie był pierwszym piłkarskim gospodarzem obiektu. Ta rola przypadła niemieckiemu Breslauer S P V G zero dwa, którego polskim następcą został właśnie Śląsk. Obecnie pełni on funkcję centrum treningowego oraz jest domem dla rezerw klubu ze stolicy województwa dolnośląskiego. Miejsce dziesiąte. Stadion Górnika Polkowice. Pojemność trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery. Górnik Polkowice. Zostajemy jeszcze na chwilę na Dolnym Śląsku, gdzie znajdziemy stadion ostatniego ze spadkowiczów. Obiekt położony przy głównej trasie prowadzącej przez miasto przeszedł szereg renowacji na początku dwudziestego pierwszego wieku, w wyniku których powstał między innymi budynek klubowy. Odświeżono także trybunę na zachodnim wale, a trybuna wschodnia została zrekonstruowana i zadaszona. Obiekt w Polkowicach zamyka nasze zestawienie top dziesięć, przy czym załoga redaktorska była w miarę zgodna podczas jego oceny. Jeszcze raz chcielibyśmy zachęcić Was do subskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górze. Pamiętajcie, by kliknąć również w ikonę dzwonka. Dzięki temu nie przegapicie żadnego z kolejnych materiałów i pomożecie w rozwoju naszego stadionowego projektu. Miejsce dziewiąte. Stadion Amiki Wronki. Pojemność cztery tysiące sześćset dwadzieścia cztery. Lech dwa Poznań.
Nieco starsi kibice mogą pamiętać obiekt we Wronkach chociażby z bojów Amiki w Pucharze UEFA na przełomie wieków. Dość powiedzieć, że przecież nie tak dawno gościły tutaj takie firmy jak Atletico Madryt czy Rangers F C. Rolę gospodarza pełni tu obecnie druga drużyna Lecha Poznań, a trybuna za ławką rezerwowych została usunięta pod budowę budynku Akademii K K S-u. W związku z pracami mecze rezerw odbywają się teraz bez udziału publiczności. Nasi redaktorzy wyliczyli, że po rozbiórce części trybun na stadionie pozostały cztery tysiące sześćset dwadzieścia cztery miejsca. Miejsce ósme. Stadion Wisły Puławy. Pojemność cztery tysiące trzysta. Wisła Puławy. Wielofunkcyjny obiekt położony tuż przy granicy województwa lubelskiego i mazowieckiego powstał w dwa tysiące jedenastym roku i w zgodnej opinii głosujących jest to jeden z najlepszych stadionów w Polsce posiadających bieżnię lekkoatletyczną. Arena wyróżnia się także poprzez swój asymetryczny design, chociaż nie każdemu do gustu może przypaść fakt, iż za jedną z bramek nie znajduje się żaden sektor, a trybuna, obok której usytuowany jest hotel oraz mały aquapark, nie rozciąga się na całą długość boiska. Miejsce siódme. Stadion Siarki. Pojemność trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt. Siarka Tarnobrzeg. Tarnobrzeski stadion stoi na południu miasta, w sąsiedztwie dworca autobusowego. Z uwagi na układ kompleksu sportowego boisko ma orientację wschód-zachód, zamiast konwencjonalnej północ-południe. Główna trybuna została zbudowana od zera w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego z dominującym nad okolicą okazałym dachem. Choć oddana w dwa tysiące jedenastym, konstrukcja była rozbudowywana do dwa tysiące szesnastego roku, a jej pojemność to ponad dwa tysiące siedemset miejsc. Po przeciwnej stronie boiska znajduje się stara trybuna nasypowa z kolejnym tysiącem, zamykając pojemność obiektu Beniaminka na poziomie niecałych trzech tysięcy ośmiuset krzesełek. Miejsce szóste. Stadion Pogoni Siedlce. Pojemność dwa tysiące dziewięćset jeden. Pogoń Siedlce. Chwila, chwila, reżyserka, przecież już pokazywaliśmy wam stadion Siarki. Oczywiście żartujemy, bo obiekt siedleckiej Pogoni, mimo mniejszej pojemności, łatwo może zostać skojarzony ze swoim stadionowym bliźniakiem z Tarnobrzega. Obiekt biało-niebieskich nasi redaktorzy ocenili jednak nieco przychylniej, jako że powstał zaledwie jedenaście lat temu i jest po prostu estetyczny. Na minus musimy zaliczyć karykaturalny sektor gości, który jeden z głosujących uznał nawet za najgorszy w kraju. No cóż, ktoś mógł zaplanować go zdecydowanie lepiej.
Miejsce piąte. Stadion Kazimierza Sosnkowskiego. Pojemność pięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden. Polonia Warszawa. Obiekt dwukrotnego mistrza Polski to być może najbardziej rozpoznawalny stadion w całym zestawieniu, a już z pewnością najbardziej sentymentalny. Stołeczny klub powoli się odradza, a za progresem sportowym wkrótce ma pójść także rozwój infrastrukturalny. Kto wie, być może już za kilka lat przy Konwiktorskiej zobaczymy obiekt z prawdziwego zdarzenia. Póki co w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim na stadionie Czarnych Koszul nieczynna jest trybuna kamienna, w związku z czym na podaną przez nas pojemność składa się monumentalna, zadaszona trybuna główna oraz sektor gości. Miejsce czwarte. Stadion K K S-u Kalisz. Pojemność osiem tysięcy sto sześćdziesiąt sześć. K K S Kalisz. Areny położonej w drugim co do wielkości mieście Wielkopolski z pewnością nie pomylimy z żadnym innym stadionem w naszym kraju. Zainaugurowany w dwa tysiące osiemnastym roku obiekt jest duży i nowoczesny, choć architektonicznie niespójny. Najbardziej charakterystycznym elementem kaliskiego stadionu jest trybuna wschodnia, składająca się z dwóch części. Na szczególną uwagę zasługuje jej wyższa, zadaszona część z wbudowanym zapleczem. Obiekt K K S-u jest wielofunkcyjny i mogą się na nim odbywać także zawody lekkoatletyczne. W naszym rankingu zajął czwarte miejsce, a pod względem pojemności okupuje tę samą lokatę. Miejsce trzecie. Stadion Sebastiana Karpiniuka. Pojemność trzy tysiące czternaście. Kotwica Kołobrzeg. Obiekt Beniaminka z Kołobrzegu musiał znaleźć się w naszym top trzy, mimo niewyróżniającej się w skali ligi pojemności. Gdyby nie ona, być może umieścilibyśmy go nawet na pierwszym miejscu. Co tak bardzo urzekło nas na stadionie Kotwicy? Przede wszystkim estetyka, bo choćbyśmy się starali, nie uświadczymy tutaj zbędnych elementów w konstrukcji. Arenę zainaugurowano w dwa tysiące jedenastym roku i po ponad dziesięciu latach od pierwszego meczu wciąż sprawia wrażenie, jakby została otwarta wczoraj. Krzesełka przyozdobiono w barwach klubu, a przy tym są zwarte i położone bardzo blisko murawy. Na wyróżnienie zasługują także drewniane podpory dachu, które górują nad trybunami po obu stronach boiska. Miejsce drugie. Stadion Zagłębia. Pojemność szesnaście tysięcy osiemdziesiąt sześć. Zagłębie dwa Lubin.
To jedyny obiekt, który znalazł się w naszych dwóch tegorocznych rankingach stadionów na szczeblu centralnym. Funkcję gospodarza pełni tutaj pierwszy zespół Zagłębia, grający na co dzień w Ekstraklasie, a także drugoligowe rezerwy, które w przeciwieństwie do drugich zespołów Lecha i Śląska nie wyprowadziły się na inne obiekty. Nowy stadion Zagłębia Lubin miał pierwotnie stanąć w niecce dawnego stadionu ludowego, osiągając podobny efekt wizualny do lipskiego Centralstadionu. Ostatecznie porzucono ten pomysł, a prefabrykowana konstrukcja powstała w sąsiedztwie starego obiektu w naprawdę szybkim tempie. Arena Miedziowych góruje w lidze pod względem pojemności, jednak w naszym rankingu musiała ustąpić. Miejsce pierwsze. Arena Lublin. Pojemność piętnaście tysięcy dwieście czterdzieści siedem. Motor Lublin. Mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej, bo w zgodnej opinii głosujących to właśnie obiekt Motoru okazał się najlepszy w całej stawce stadionów eWinner drugiej ligi. Nie dość, że pod względem pojemności nie odstawałby nawet w rozgrywkach Ekstraklasy, to za jego projekt odpowiadało znane studio projektowe Estudio Lamela, a za wykonanie wziął się warszawski Budimex. Zamiast pierwotnej, bardziej surowej bryły powstała zaokrąglona i pokryta poziomymi żaluzjami konstrukcja, która nocą może być podświetlana w różnych kolorach. Stadion był areną meczów Mistrzostw Europy U dwadzieścia jeden w dwa tysiące siedemnastym roku oraz Mundialu do lat dwudziestu dwa lata później. W latach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym dwukrotnie gościł finał Pucharu Polski, a niedawno odbyło się tutaj także spotkanie eliminacji Ligi Konferencji Europy z udziałem Zorii Ługańsk. To już koniec naszego zestawienia, w którym na tapet wzięliśmy osiemnaście stadionów, na których rozgrywane są mecze eWinner drugiej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, który z przedstawionych obiektów najbardziej przypadł Wam do gustu oraz które miejsce w naszym redakcyjnym rankingu zrobiło na Was największe wrażenie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie!